Oto pomidor razem z ogórkiem w jednym miejscu. Spójrzcie, jak sobie radzą. Tu mamy pomidora, tu mamy ogóreczka. Cały okwiecony już ogórek. Oczywiście wyższy. Ogórek jest bardzo ekspansywny, ale pomidor go goni. Czy mogą rosnąć razem takie warzywa o tak niby odmiennych wymaganiach? Ogórek lubi ciepło i nie lubi przewiewu, natomiast pomidor odwrotnie. Lubi też ciepło, ale lubi bardzo dobrą wentylację, co nie przeszkadza, by taka samosiejka sobie tutaj po koleżeńsku rosła. I tam zapewne w korzeniu też mają swoje wzajemne towarzystwo. Także rośnie to fajnie.